Dosyć mam już twoich słodkich słów. Kolejny anioł oszukał mnie znów. Zdrada zatoczyła swój krąg. Twój widok w objęciu innych rąk. Wszystko, co dotąd nas łączyło, teraz już wiem, to się nie zdarzyło. Lecz ból w sercu niestety uświadamia, że pozostała po tobie bolesna rana. Nie wierzę już w miłość, nie wierzę już w nic. To wszystko minęło, możesz już iść. Zapomnę ciebie, zacznę życie od nowa. W końcu trafię na kogoś, kto potrafi kochać.
Mówisz sobie znów za chwilę utracone, a tyle było i że w latach są liczone. To są wspomnienia, które ciągle żyją w nas.
Żyją w nas, yeah.
Było wiele pięknych chwil i będzie więcej, tylko ciebie już nie będzie tam na szczęście. W końcu wszystko strawił ogień uczuć, zanim zgasł.
Zanim zgasł.
Nie powrócę tam mimo obietnic, bo dla mnie rozdział ten jest już zamknięty. Może ty go nie żałujesz, lecz ja tak. Nigdy nie powróci nasz wspólny śmiech. Może ty się śmiejesz, lecz ja nie. Kiedyś to zrozumiesz, pozdro, pa.
Nie wierzę już w miłość, nie wierzę już w nic. To wszystko minęło, możesz już iść. Zapomnę ciebie, zacznę życie od nowa. W końcu trafię na kogoś, kto potrafi kochać. Nie wierzę już w miłość, nie wierzę już w nic. To wszystko minęło, możesz już iść. Zapomnę ciebie, zacznę życie od nowa. W końcu trafię na kogoś, kto potrafi kochać.